Cześć! Dzisiaj bajka pod tytułem Spacer w lesie. Siedziała sobie mysz w swoim pokoju, właściwie w swojej norce i myślała tak. O, taki piękny dzień dzisiaj. Fajnie by było pójść na spacer do lasu. Ha, zadzwonię do mojego przyjaciela, niedźwiedzia, czy się ze mną wybierze. Trrr. Halo? Cześć niedźwiedź, chcesz iść dzisiaj ze mną do lasu na spacer? Tak ładnie świeci słońce, jest ciepło. Jasne. Poczekaj, zaraz przyjdę do ciebie. Super, czekam. Myszka czekała na niedźwiedzia, a ten powolnym krokiem do niej przyszedł. Puk, puk, puk. O, to pewnie niedźwiedź. Cześć niedźwiedziu, to co, idziemy? Jasne, chodźmy. Szli sobie lasem, Ach, przystanęli i mówili tak. O, jak pięknie, zobacz, jakie piękne drzewa. A jak pachnie, ptaszki śpiewają. O tak, natura właśnie rodzi się do życia. Chodźmy głębiej w las, tam też będzie pięknie. Nagle poczuli, że coś bardzo dziwnie pachnie. Ty, niedźwiedź, czujesz ten dziwny zapach? Co to może być? Mm, rzeczywiście, coś jakby, coś jakby się coś paliło. <gasps> Zobacz, tam nawet jest dym. Musimy stąd uciekać. W tamtą stronę. Dawaj, myszko. Stop! Stop! Zobacz, tutaj się pali. Musimy uciekać w drugą stronę. O! Stop! Stop! Tutaj też jest ogień! Może tutaj! O! Uciekajmy, uciekajmy! O nie! Tutaj też jest ogień! O nie, co my zrobimy? Co my zrobimy? Poczekaj, poczekaj, nie denerwuj się, tak oddychaj. Policz do dziesięciu. Raz, dwa, trzy, cztery. No ale poczekaj, tu się pali, a ty liczyć do dziesięciu chcesz? Oszalałaś, trzeba coś zrobić! No poczekaj, poczekaj, zadzwonię, zadzwonię, może zadzwonimy do takiej straż pożarnej. Znasz numer? E, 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 sto, czekaj, e, czekaj. Uspokój się, no oddychaj w końcu. Czekaj, ja znam. Jeden, jeden, dwa, to taki alarmowy, można zadzwonić, uwaga. Trrr.
Drrrr.
Halo?
Halo? Y, dzień dobry, czy ja się dodzwoniłam do straży pożarnej?
Tak, tu straż pożarna. Co się stało?
Y, czy, czy, bo właśnie jesteśmy w lesie i otoczył nas ogień. Czy ktoś nam może pomóc?
A gdzie jesteście w lesie? Ale którym lesie?
A może pan zobaczy y, nasze dane y, G P S, to, to, to wtedy by pan zobaczył, gdzie my jesteśmy, bo ja dokładnie nie wiem.
Dobrze, sprawdzam. O tak, tak, widzę już na komórce dane. Już pędzę i wysyłam straż.
Nie bój się, myszko. Wytrzymamy to, damy radę. No, mam nadzieję.
Ijo, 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 ijo.
Słyszysz?
O, tu, tu się pali. Siku, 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 siku. O, już.
O, zobacz, zobacz.
O.
Strażak ugasił pożar.
Udało się.
O, panie strażaku, uratował nas pan, dziękujemy.
O, to moja praca, to moja praca.
Dziękujemy. Ale wiecie co, ja chyba się oparzyłam, tak mnie boli łapka.
O, gdzie?
Tu, tutaj, o, o, o.
O.
Oj, rzeczywiście tutaj po... nie wygląda to dobrze.
O, słuchajcie, słuchajcie, drogie dzieci również. A czy wy w ogóle wiecie, co trzeba zrobić, kiedy się lekko oparzy?
Ja.
O, ty wiesz.
Ja wiem. Yy, trzeba polać zimną wodą, yy, taki lekki strumień, albo o, yy, żeby nie bolało, to jak ktoś ma aloes w domu, to można rozwarstwić i tym takim żelowatym miąższem jakby do, przyłożyć do rany. Ale nie mam aloesu tutaj.
O, to super. Ale ja mam troszkę wody jeszcze, to pomogę tobie.
O, dziękuję ci bardzo.
O, siku, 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 siku.
O, dziękuję, dziękuję.
Słuchajcie, wracajcie już do domu, a ja muszę pędzić na kolejną akcję.
O. Tak zrobimy, dziękujemy.
Joj, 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 joj.
O, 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 widzisz, co nas spotkało. Taki miał być miły spacer. No ale przecież to nie nasza wina. O, a czyja? Wiesz co? Ja widziałam, jak kiedyś ktoś wyrzucał śmieci do, do lasu. Na przykład szklaną butelkę albo inne papierki. O, później słońce świeci, dotyka tego szkła, nie wiem, co tam się dokładnie dzieje i jest pożar. O, o. Wiesz co? To ja mam pomysł. Chodź, zrobimy taką akcję, weźmiemy teraz worki i będziemy zbierać śmieci w lesie. Co ty na to? No dobrze, chodź, zrobimy taką akcję.
Myszka z niedźwiedziem poszli zbierać śmieci do lasu. A mam nadzieję, że jak wy jesteście w lesie, to papierki, butelki i wszystko, co macie ze sobą, zabieracie do torby albo do innego pojemnika, który jest przygotowany na śmieci i zabieracie ze sobą. To na dzisiaj koniec. Miłego wieczoru Wam życzymy i pa pa!
Kiedy nie możesz zasnąć, to zanuć taką piosenkę. Będzie to kołysanka, więc zanuć ją jak najpiękniej. A, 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 Kiedy nie możesz zasnąć, to zanuć taką piosenkę. Będzie to kołysanka, więc zanuć ją jak najpiękniej. A, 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 a.